Cześć widzowie, z tej strony jak zawsze Tobson i witam was bardzo serdecznie na moim kanale i witam was w GTA 5. I dzisiaj tak, będzie challenge, więc tak, dzisiaj będziemy, jak widać, przez całą mapę, w sumie nie przez całą mapę, tak, przez całą mapę będziemy tutaj z domu Michaela startujemy aż tutaj, a tutaj jest checkpoint nasz kolejny, więc pierwszy checkpoint to jest właśnie, jak to się nazywa, pole, tam gdzie takie pole przy kasynie. No i musimy bez, dzisiaj będzie GTA 5 bez hamulców. Dzisiaj GTA 5 bez hamulców. Dzisiaj GTA 5 bez hamulców. Nie możemy hamować. Nie możemy hamować. A! Nie możemy hamować. Nie możemy w ogóle nie hamować. O! Nie możemy w ogóle hamować. A później kolejny checkpoint będzie w Paleto Bay. Paleto Bay. Wow! Nie jest takie proste. Bez hamulców jeszcze? Nie jest takie proste bez hamulców. Dobra, tutaj jest już checkpoint. Więc mogę tak powiedzieć, że checkpoint jest zaliczony. No prawie zaliczony. Okej, i mogę powiedzieć, że checkpoint jest zaliczony. Tak, zaliczony, bo jesteśmy już prawie przy kasynie, a nie musimy wjeżdżać. Więc zaraz prosto jedziemy do Paleto Bay. Do Paleto po prostu. Tutaj, o, tutaj do Paleto. I tutaj jedziemy prosto do Paleto Bay. I myślę, że dojedziemy. A musicie na moim kanale zostawić łapkę w górę i suba. Wraz z dzwoneczkiem. Dzisiaj ustawię jako premiera, więc będziecie mogli widzowie poglądać. A ja jadę do checkpointu bez hamulców, no to nie jest takie proste. Dobra, jeżeli dobijecie 10 subskrypcji do końca czerwca, to będzie kolejny premiera. Premiera. Więc kolejna premiera będzie. 6 km jeszcze, mam nadzieję, że się uda bez hamulców jechać. Ja jadę bardzo szybko bez hamulców. Wiecie co? Ja podjadę pod prąd. Nie jest takie proste, pod prąd. Patrzcie, jaki mam zniszczony samochód. Dobra, muszę dojechać do checkpointu.
Dobra. Już powoli dojeżdżamy, ale... Uuu, pękła mi opona przednia po prawej stronie. Niedobrze. Ale jedziemy jakoś, się trzymam jeszcze. 4 km, proszę. Dojedź. Dojedź, Tobson, do checkpointu. Nie hamowałem. Będziecie teraz pisać, napiszcie w komentarzu. W sumie nie w komentarzu, na czacie, o. Czacie na żywo. Dobra. Jadę! Wow! Jezu! To będzie troszeczkę dzisiaj krótki odcinek. Jadę, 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 jadę. Jeszcze się trzymam. Jeszcze się trzymam. Jeszcze się trzymam. Żyję, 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 żyję. Jeszcze się trzymam. Jeszcze się trzymam jakoś. Jakoś się postaram trzymać. Mam takie auto zniszczone, że jeszcze się trzymam, ale jeszcze się trzymam, widzowie. Jeszcze się trzymam, jeszcze się trzymam. Cisnę na maksa. Jeszcze się trzymam, widzowie. Widzowie, jeszcze się trzymam, bo na dachu wylądowałem. Jeszcze się trzymam. Spadłem na dach. Dobra, jeszcze się trzymam, jeszcze się trzymam. Jeszcze się trzymam, jeszcze się trzymam. Jeszcze się trzymam. Jeszcze się trzymam, widzowie. Co jest? Nie mogę wcisnąć gazu. Jeszcze się trzymam, widzowie, wiecie? Jeszcze moje auto trzyma. Trzyma się jeszcze. O! Zahamowałem. Trzymam się jeszcze. Jeszcze się trzymam. Postaram się jeszcze trzymać się. O, jeszcze się trzymam, jeszcze się trzymam. Jeszcze się postaram trzymać. Jeszcze się trzymam, jeszcze się trzymam, widzowie. Jeszcze się trzymam. Jeszcze się trzymam, widzowie. Jeszcze się trzymam, widzowie. Dobra, już moje auto się zepsute, że już nie da rady jechać, dobra. Musimy jakieś auto pożyczyć. Słyszę, jeździ. Poczekamy na auto. O, jedzie, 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 jedzie. O, dobra, sobie pożyczę. Ukradnę po prostu. Sobie pożyczę, dobra. Mam nadzieję, że już dojadę do checkpointu. Proszę. Tobson, zalicz checkpoint. Zalicz checkpoint. Mam nadzieję, że zaliczę checkpoint, dobra. Chociaż checkpoint, proszę. Dobra, pojadę tędy. Dobra, o, bez hamulców. Nie mogę korzystać bez hamulców, ale jeżeli zahamowałem, to nie zaliczamy wtedy.
A, i napiszcie na czacie na żywo, że trochę śmieszne będzie. Śmieszne trochę będzie, nie? Śmieszne, nie? Będzie trochę śmieszne. <laughs> Bez hamulców to naprawdę. O, dobra, jeszcze 2 kilometry. Dobra, słuchajcie, źle zaznaczyłem na minimapie. Znaczy na mapie, o, tak się mówi. Źle zaznaczyłem na mapie. To kilometr, kilometr. Jeszcze mam nadzieję, że dojadę. Dobra, mam nadzieję, że dojadę. Chociaż proszę o checkpoint. Dobra, jakoś jadę, jakoś się trzymam teraz. Jak dojadę do checkpointu, to wtedy będzie super. Opona już mi nie działa. Zacięła się opona. Widzowie, trzymajcie kciuki. 900 metrów. Ja cię, czy ja to zrobię? Ja to zrobię. Ja to zrobię. Teraz trochę lepiej jechać, nie? Ja to zrobię. 600 metrów. 500. 400 metrów. Jeszcze 400 metrów. 300 metrów. Patrzcie. Jest! Uda nam się. Dojechałem do checkpointu. No, w sensie już prawie, ale już dojechałem do checkpointu, więc tutaj już będziemy kończyć powoli odcinek. Jeżeli odcinek Wam się spodobał, nie zapomnijcie zostawić łapki w górę i subskrypcję. I widzimy się już w następnym odcinku, w sensie premierze, więc nie zapomnijcie o zostawieniu łapki w górę i subskrypcji, bo jak dobijecie, widzowie, 10 subskrypcji do 1 czerwca, to będzie kolejna premiera, więc ja się z Wami żegnam i cześć!